Wróciłem z tej Japonii i muszę powiedzieć, że teraz rozumiem, dlaczego ubieracie się tak, a nie inaczej.
Ja też rozumiem, nie dziwię ci się w ogóle, bo ta podróż też zdecydowanie zmieniła mój pogląd na to, jak myślę o ubraniach. Ten eklektyzm na pewno się tam przebija.
Na pewno przekonałem się trochę do tych waszych militarnych rzeczy, bo tam tego było pełno. Nie wróciłem z żadną taką kurtką, która była wykorzystywana w czasach wojny, natomiast mam na sobie taką bluzę, kurtkę The Real McCoy's w Tribal Camo, który był kamuflażem cywilnym. Mam oczywiście jeansy Japan Blue, no bo jak z Japonii, to z Japonii. Vintage kurtkę marki Schott, która zastąpiła moją kurtkę, moją kochaną pilotkę. No i na nogach bawię się w cosplay Mateusza i mam Adidas Samba.
Oboje mamy jeansy, no bo jeansy, jak wiadomo, to Japonia jeansem stoi, chociaż moje jeansy to coś innego. To są Wranglery, które poddałem procesowi, który nazywam kapitalizacją w nawiązaniu do jednego z moich ulubionych japońskich brandów, czyli The Capital. One miały wcześniej prostą nogawkę, ale teraz jak widać są dość mocno dzwonowate. Oprócz tego miały zajechane kolana, więc naprawiłem je też po japońsku, inspirując się Sashiko. Do tego t-shirt, bo t-shirty takie z grafikami, na pewno widziałeś tego dużo w Japonii, bo tam rzeczywiście tego jest.
Całą masę, cholernie drogie, cholernie tanie, ale było tego naprawdę dużo.
Tak, więc jakby ja t-shirty też właśnie z Japonii, to było to, co u mnie się zmieniło po wizycie w Japonii. Mamy Cowboya Bebopa, czyli jedno z moich ulubionych anime. <laughs> No i na to blazer, dlatego że jeżeli myślę o tym, jaka marynarka jest zdecydowanie najbardziej japońska, to powiedziałbym, że blazer to jest właśnie to, nie? Noszony do wszystkiego, noszony do militariów, do workwearu, do tailoringu, także no, jak tylko chcesz.
O naszych przemyśleniach z Japonii nagraliśmy również z Łukaszem podcast, który jest już aktualnie opublikowany na naszym koncie Magazyn REWERS, na YouTubie, a także na wszystkich platformach podcastowych. Zapraszamy Was do posłuchania, zapraszamy Was do oglądania i dajcie znać w komentarzu, która stylówka jest Waszym zdaniem bardziej japońska. Arigato gozaimasu i do zobaczenia.
Hej. A, okej, teraz ja mam mówić.
<laughs> Tak, no nie wiem, tak bym pomyślał, nie?
Dobra. <laughs>